Kampania wyborcza nawet na takim szczeblu jak lokalny szczebel jest brudna. Nie no, to jest piękne. Powiem wam szczerze, że jazda takim fajnym reliktem, taką piękną windą, to jest coś wspaniałego. I widzisz taki napis na samochodzie. No to jak ja mam nie walczyć? Pytajcie się mnie. Pewna kobieta miała kilkadziesiąt psiaków, które gniły, zdychały, padały, które po prostu były tutaj wykańczane, wycieńczane. Wybaczamy, więc wybaczcie nam, powiedział Helmut Kohl. Dzisiaj kolejny dzień na kampanijnym szlaku. Dzisiaj tak naprawdę ciężki dzień. Bo najpierw mam, oczywiście dla Was zrobiłem materiał, który już lata po internecie. Teraz jadę na wywiad z telewizją, lokalną telewizją. Później mam spotkania z potencjalnymi wyborcami. Na końcu dnia jeszcze będę ja przeprowadzał wywiad z gwiazdą sportu, z mistrzem boksu Maciejem Zeganem, który jest moim bardzo dobrym kolegą, ale najpierw był mistrzem sportu walczącym z Don, u Dona Kinga, a później stał się moim kolegą, a może nawet klientem w banku, w którym kiedyś pracowałem. Więc zapraszam Was dzisiaj i jutro na bardzo busy dzień, busy dni na szlaku kampanijnym. Dobra, jestem w Wałbrzychu. Za chwilę mam nagranie w tejże telewizji, telewizja Dami Wałbrzych. Jest to jedna chyba z dwóch albo chyba dwóch telewizji, które ogarniają cały Wałbrzych. I wiecie co, ciekawostka jest taka. Ciekawe, jak redaktorka, która będzie ze mną prowadziła wywiad, zareaguje, bo ja ją znam dwadzieścia lat, może nawet więcej. Jesteśmy na ty. I wiecie, że ja nie oszukuję, ja nie kłamię. Zobaczymy, czy ona będzie do mnie jechała, panie Sebastianie, proszę pana, czy nie wiem, w jakiś inny sposób, bo ja będę do niej walił na ty. I pewno wy oczekujecie tego, żebym ja właśnie tak do niej mówił. Więc idziemy na ósme piętro. Na szczęście jest winda, z tego co pamiętam, więc spokojnie dojdziemy do tego siódmego. Nie, dojedziemy do siódmego, a wjedziemy na ósme. Nie no, to jest piękne. Powiem wam szczerze, że jazda takim fajnym reliktem, taką piękną windą, to jest coś wspaniałego. Naprawdę dawno już nie widziałem tak fajnej windy. Przypominają mi się naprawdę dawne lata. Komuno wróć. To pamiętam tą rozmowę, to była w Urzędzie Miasta w Świdnicy. To taki, taki flashback tego.
No ale niby dlaczego miałoby się udać teraz?
Green screen tutaj, nie, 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 mówię green screen tutaj, Sławek tutaj. Sławka też znam w chuj dużo lat, że tak powiem. To na mojego vloga, także mogę sobie <laughs> przeklinać. E, skończyliśmy trzydziestominutowe nagranie i gościu powiedział, że pierwszy raz słuchał e, z zainteresowaniem tego, co ktoś ma tu do powiedzenia. <laughs> Nie, tak na serio, była fajna rozmowa. Zobaczycie ją u Wioli na kanale. Link tutaj do, do, tego, do tego wywiadu tutaj znajdziecie, więc wbijajcie na kanał do Wioli, a ja jadę teraz na kolejne spotkania z moimi przyszłymi wyborcami. Gdzieś z samochodu, po w miarę fajnym wywiadzie, idziesz się spotkać z potencjalnymi wyborcami i widzisz taki napis na samochodzie. No to jak ja mam nie walczyć? Pytajcie się mnie. Jak ja mam czegoś nie zmienić? Nie tylko w swoim życiu, ale może także i w waszym życiu.
Tam pewno ktoś już na mnie czeka, więc idę sobie spokojnie pogadać. Kampania wyborcza to nie tylko chodzenie i ściskanie rąk, ale na przykład moja córka zwróciła mi uwagę, że w takiej małej, pięknej dolnośląskiej miejscowości, która nazywa się Wieruszów, tak dokładnie tej miejscowości, która jak widzicie tu się zaczyna, tu się kończy, a tam jest Krzyżowa. W Krzyżowej było, było wiele lat temu tak zwane pojednanie polsko-niemieckie. O, a tutaj mamy kandydatów do, do gminy Świdnica, do, a głównie do gminy Świdnica, więc powiedzmy, że ci kandydaci są tutaj. No ciekawe, dlaczego oni tu wiszą. No dobra, nieważne. E, w takiej małej miejscowości jak Wieruszów, koło Krzyżowej, pięknej miejscowości Krzyżowa, w której jest piękny zamek, zaraz Wam pokażę, e, doszło do czegoś takiego jak bardzo mocne, zobaczycie zaraz na zdjęciach, niszczenie życia zwierząt. Pewna kobieta miała kilkadziesiąt psiaków, które gniły, zdychały, padały, które po prostu były tutaj wykańczane, wycieńczane, tylko po to, żeby jej było miło. Przyjechał Dios i teraz słuchajcie, zawsze Was proszę o, nie wiem, subskrybowanie, lajkowanie, komentowanie, a dzisiaj Was proszę o coś innego. Tutaj macie link do Fundacji Dios, tutaj macie też ich numer konta, K R S. Dajcie swoje półtora procenta dla tej fundacji, bo oni robią naprawdę wspaniałą rzecz. Oni ratują te zwierzęta, doprowadzają do tego, że te zwierzęta odzyskują nadzieję i później dają je do adopcji. Tutaj macie zdjęcia już tych pięknych zwierzaczków, więc zobaczcie, jak pięknie można uratować życie zwierząt. I dzisiaj w ramach tego, że zawsze Was o coś innego proszę, to dzisiaj Was proszę raz jeszcze. Dajcie swoje półtora procent podatku dla fundacji, która na moim terenie, na Dolnym Śląsku, doprowadziła do tego, że kilkadziesiąt zaniedbanych, zdechłych psiaków dostało drugą szansę. A to, co teraz Wam pokażę, to jest właśnie ta Krzyżowa, która jest tutaj niedaleko tego Wieruszowa, o którym Wam przed chwilą mówiłem, a propos tej fundacji Dios. Krzyżowa to jest miejsce, w którym w osiemdziesiątym dziewiątym roku, czyli no, trzydzieści pięć lat temu, doszło do tak zwanego pojednania polsko-niemieckiego. Wybaczamy, więc wybaczcie nam, powiedział Helmut Kohl twarzą w twarz z Tadeuszem Mazowieckim, świętej pamięci, moim zdaniem jednym z większych polskich polityków. I to, co tutaj widzicie, cały ten kompleks. Ja tutaj byłem dziesiątki razy na różnego rodzaju eventach, imprezach, spotkaniach. To jest coś pięknego i warte zobaczenia. Zobaczcie, w tym miejscu trzydzieści, trzydzieści pięć lat temu, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, działa się historia. Dzisiaj przyjeżdżają tu wycieczki. Nie będę Was oprowadzał po całym tym kompleksie, bo jest tutaj dużo tego. Widzicie, budynków jest naprawdę dużo. Tam są jeszcze takie fajne miejsca, które są historyczne. Nie będę Wam też zanudzał za bardzo, ale wiecie, co jest najfajniejsze? Że tutaj jest też hotel. Więc tutaj spokojnie można przyjechać sobie, przespać się, a hotel jest bardzo fajny. Miałem kiedyś okazję tutaj spać. Bardzo fajny i też pełen historii, bo w tych pokojach, w których będziecie, jak tu przyjedziecie, będziecie spać, No, spały głowy, głowy świata, koronowane można też powiedzieć głowy świata, z tego względu, że w osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak było to pojednanie, to byli tu wszyscy najważniejsi. Wtedy, można powiedzieć, historia polsko-niemiecka, wiem, że to będzie złe słowo, bo to pisowcy zjebali to słowo strasznie, ale doszła do resetu. Można powiedzieć, wtedy był reset polsko-niemiecki. Panie Kaczyński, nie polsko-rosyjski, ale polsko-niemiecki. Dla niewtajemniczonych trzydziesty dziewiąty, czterdziesty piąty to chyba wiadomo, o co chodzi, co nie? Wojna polsko, no wojna światowa, nie polska, wojna światowa, druga wojna światowa. Jak tutaj wszystko widzicie, jak mówię, przyjeżdżają wycieczki, które przeżywają tę historię. Warto tu przyjechać. Tak mówię, ja tu byłem kilkukrotnie i za każdym razem wywiera to na mnie wielkie wrażenie. No i nawet Niemcy przyjeżdżają. Nie wiem, czy słyszeliście, młodzi Niemcy przyjeżdżają. Mam nadzieję, że przyjeżdżają patrzeć na historię nie jak coś jeszcze raz spieprzyć na tym świecie, tylko jak nie doprowadzić do tego, żeby to się nie spieprzyło, bo teren jest piękny i szkoda byłoby go jeszcze raz zniszczyć. Kampania wyborcza nawet na takim szczeblu jak lokalny szczebel, bo jednak kandydowanie do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego to można to uznać za szczebel lokalny, jest brudna, jest nieczysta, czasami jest brutalna. Myślałem, że mnie to nie spotka, ale powiem Wam, że ostatnio mnie spotkały trzy rzeczy, które powodują, iż raz byłem załamany i naprawdę chciałem to pieprznąć, powiedzieć wszystkim, dobra, wyjeżdżam, nie chcecie, to, to nie. Drugim razem znów mnie to zmotywowało, ale za trzecim razem mnie to rozbawiło. I o, i o ile za pierwszym razem, mogę Wam powiedzieć, dostałem es em es a z realną groźbą w stylu powiem to, to, to tej i tej osobie. Zrobię to, jeżeli ty nie zrobisz tego. I to mnie zdemotywowało na tyle, że myślałem, że wszystko walnę i po prostu wrócę, wrócę do, na ciepłe Bali. Ale następnego dnia dostałem od Was nie tylko ciepłe słowa na temat tego, co robię, nie tylko zaproszenia na kolejne spotkania, nie tylko gesty i wyrazy Waszego wsparcia, ale dostałem też na przykład dużo informacji, że wpłacacie na moją kampanię, więc nie mogę zawieść tych wszystkich, którzy wpłacili na moją kampanię pieniądze i tak naprawdę sobie teraz pojechać i odpuścić. Więc tak naprawdę olałem to, co dostałem w wiadomościach. Mimo iż może nie były to groźby karalne, może nie były to groźby strict, sensu stricto karalne w sensie kodeksu karnego, ale były to na pewno groźby, które powodowały pewne zniesmaczenie w mojej świadomości. Kolejnym razem dostałem informację na temat spotkania, że wiesz, bo jak wyjdą o tobie te i te rzeczy, to twoja kampania będzie zagrożona. Ale ja mówię, te i te rzeczy są opisane w moich książkach, chłopie. Po co ty mnie straszysz, jak to wszystko jest opisane? Wszyscy wiedzą, że miałem upadłość, wszyscy wiedzą, że miałem potężne problemy finansowe, wszyscy wiedzą, że się z tego podniosłem, ale tylko dlatego, że byłem w stanie Pokazać, że z każdego gówna można się podnieść tak naprawdę. Więc tak naprawdę spotkanie z tym człowiekiem mnie tylko zmotywowało do lepszego i dalszego działania, bo są ludzie, którzy nie rozumieją, czym jest uczciwość. Wszyscy myślą, że trzeba oszukiwać i kłamać, a jak już się zacznie oszukiwać i kłamać, to trzeba w tej pętli zostać. A ja wyszedłem z tej pętli i pokazuję, że nie trzeba. Trzecia osoba, to to jest to, co mnie rozbawiło najbardziej. To była moja córka. Powiedziała do mnie: tato, czemu ty sobie to robisz, występując w tej koszuli? Dokładnie chodzi jej o tą koszulę. No cóż, córeczko, tato nie jest politykiem, więc nie musi zawsze występować w białej koszuli. Zresztą wszyscy wiecie, że ja mam albo głupie podkoszulki, albo śmieszne koszule. To taki mój znak rozpoznawczy, więc moje dziecko, kochane, nie dość, że występuje w tej koszuli, to kupię sobie jeszcze kilka takich, żeby właśnie mieć swój znak rozpoznawczy. A dzisiaj chciałem Wam tak naprawdę teraz pokazać piękny park w Świdnicy. Kilka lat temu miała tu być pełna betonoza. To miał być park cały z betonu, marmuru, granitu. Oczywiście dzisiaj, jak widzicie tą piękną altanę i te schody, to możecie sobie pomyśleć, że ta betonoza się pojawiła, ale poza tym kawałkiem granitu, tu jest naprawdę pięknie. Więc zapraszam Was na krótką wycieczkę po Świdnickim Parku. Hmm, nie pamiętam, jak ten park się nazywa, ale ciekawostka jest taka, że tam niedaleko jest szkoła, do której chodziła moja była żona. Tutaj jest hala sportowa, do której ja chodziłem, e, do której ja chodziłem na W F, kiedy chodziłem do liceum ekonomicznego w Świdnicy. Tutaj też w tej hali moja młodsza córka chodziła na akrobatykę. Więc z tym parkiem i z tym miejscem naprawdę mam dużo wspomnień, więc to nie jest tak, że ja nie jestem w Świdnicy od trzech lat i nie wiem, co tu się dzieje. Wręcz przeciwnie, doskonale wiem, co tu się dzieje, bo ten szantaż, który był skierowany w moją stronę, nie jest odosobnionym działaniem. Z tego, co słyszę od różnych ludzi, to jest to działanie praktycznie codzienne. Jeżeli ktoś jest niewygodny jednej czy drugiej władzy, dostaje informację, że sorry, stracisz robotę. Bo tutaj wszyscy są tak naprawdę pod butem, w takiej lokalnej polityce wszyscy są pod butem włodarza. I nieważne, czy to jest włodarz z Platformy, z Lewicy czy z PiSu. Każdy trzyma wszystkich tak naprawdę w garści, ale ja chcę to zmienić. Ja chcę pokazać wam, że tą pięść można rozluźnić, że można pokazać, obnażyć tych, którzy są szantażystami. I żeby była jasność, nie mówię kto, co, jak, bo ja mam w nosie to, co oni do mnie robią i po co mi to robią. Natomiast wiem, że są ludzie, którzy z tego powodu bardzo cierpią i którym jest, no, którym jest źle żyć w takim mieście, gdzie muszą udawać swoje poglądy, muszą, gdzie muszą ukrywać swoje poglądy, gdzie muszą udawać, że są tym, kim władza chce, żeby byli, ale tak naprawdę nie są.
Więc czy mamy władzę PiSu, która dyskryminuje na przykład L G B T albo, nie wiem, muzułmanów, czy mamy władzę Lewicy, Platformy czy Trzeciej Drogi, która dyskryminuje innych, to tak czy siak jest to dyskryminacja, a ja się nie zgadzam z taką dyskryminacją i będę obnażał i dalej obnażam wszystkich, którzy są szantażystami. Tak jak Wam mówiłem, tutaj chodziłem na W F-y tak zwane przez cztery lata. Było to jakieś dwadzieścia minut od mojej, od głównego budynku mojej szkoły, więc to miejsce pamiętam sprzed dwudziestu paru lat. No, było trochę inne. Wszystko było w błocie, wszystko było zaniedbane, schody nie były betonowe czy tam granitowe, się schodziło tak naprawdę po takim, ześlizgiwało się po takim jakby pseudo zejściu. Dzisiaj to wygląda wszystko inaczej, więc jeżeli ktoś mówi, że Polska jest w ruinie, to raczej chodzi o to, że Polska jest w ruinie prawnej, w ruinie oszustwa, w ruinie doprowadzenia firm do tego, że stały się prywatnymi, państwowe firmy stały się prywatnymi studniami, z których tylko i wyłącznie czerpano, a nic do nich nie wkładano. Natomiast jeżeli chodzi o teren województwa dolnośląskiego, to on pięknieje. Nie można powiedzieć, że Świdnica, Wałbrzych czy piękne Kłodzko się nie zmieniły przez ostatnie lata, bo one się zmieniły, ale moim zdaniem jest dużo jeszcze do zrobienia, a gdyby tak ujawnić wszystkie te przekręty, gdyby ujawnić wszystkie te machlojki albo załatwianie spraw pod stołem, to byłoby więcej roboty zrobionej, więcej pieniędzy na różne rzeczy zaoszczędzonych, a tak naprawdę ludziom by się chciało bardziej pracować, a nie kombinować. Na szlaku kampanijnym czasami trzeba umyć samochód, bo, bo to, co się z nim dzieje, to jest nic innego jak tragedia. Po dwóch tygodniach tak wygląda, a ze względu, że firma zastępczak kropka p l udostępniła mi ten wspaniały samochód, to postanowiłem trochę o niego zadbać, więc jak pożyczacie samochody z wypożyczalni, zastępczak kropka p l, link jest tutaj, to dbajcie o nie, bo naprawdę ci ludzie też na tym zarabiają i nie wolno niszczyć tych samochodów, bo później się dziwicie, że macie na przykład kary. O, ale numer, teraz wam coś pokażę, taki zbieg okoliczności. Seat taki, Seat taki sam. Normalnie zbieg okoliczności. Dobra, idziemy teraz myć auto, bo naprawdę jest uwalone, także aż trochę wstyd. W sumie pogoda dzisiaj do ulotkowania, spacerowania i mycia auta nie jest najlepsza, ale serio, już tak było uwalone to auto, że po prostu muszę je umyć. A teraz zastępczak kropka p l, jak oglądacie to, to nie gadajcie, że nie dbam o wasze auta zastępcze.